Tu jest Polska!
Dziękuję Państwu ślicznie, dziękuję moim ukochanym Solidarnym 2010 z Krakowa, dziękuję kołom Radia Maryja, dziękuję klubom Gazety Polskiej, dziękuję Państwu, że tutaj jesteście. I przede wszystkim tak, chciałam wyrazić w imieniu Solidarnych 2010 wyrazy solidarności dla Państwa, dla wszystkich ludzi, którzy są dyskryminowani w Polsce, ponieważ my jesteśmy dyskryminowani przez bezczelną władzę, która nas prowokuje. Ja chciałam powiedzieć, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji sprzeniewierza się swojej misji, ponieważ jej misją, jej obowiązkiem, jej powołaniem, które opłacamy, opłacana z naszych podatków, jest to, żeby zagwarantować reprezentację, sprawiedliwą reprezentację głosu publicznego w mediach. I to, że oni bezczelnie ignorują 2,5 miliona osób w Polsce i stoją nam na drodze do naszego prawa, to nie jest żadna prośba, tylko żądanie, domaganie się praw, które nam należą. My nie prosimy, my żądamy. Stanie na drodze nam do tego żądania jest łamaniem polskiej konstytucji. Proszę sobie wyobrazić taką scenę. Ja już się powoływałam na to skojarzenie, ale to mi towarzyszy od kilku miesięcy, taka scena. Proszę sobie wyobrazić. Proszę się rozejrzeć i zobaczyć, ilu nas jest tutaj w Krakowie. Natomiast w całej Polsce jest nas mówię teraz o tych, którzy podpisali, którzy domagają się, którzy życzą sobie w Polsce telewizji Trwam na multipleksie cyfrowym. 2,5 miliona ludzi. Proszę sobie wyobrazić tą rzeszę 2,5 miliona ludzi, a naprzeciwko kogo mamy? Kogo mamy? Błazna, tak, tutaj usłyszałam błazna. Mamy jedną osobę, mamy dworaka, za którym nie stoi nikt. I teraz, no może Komorowski, może Tusk, ale to jest parę osób, proszę Państwa, parę osób i media Usłużne media, które robią ludziom wodę z mózgu. I teraz proszę, ale żaden z tych ludzi nie wyjdzie na ulicę. Proszę spojrzeć na akcję Orzeł Może. Jaka jest realna siła, de facto, jakie jest poparcie tych ludzi. I teraz proszę sobie wyobrazić tą scenę. 2,5 miliona ludzi, taka ściana ludzi, a naprzeciwko jeden dworak. I ta scena, i tak stoimy, tak? I proszę sobie wyobrazić teraz, że te 2,5 miliona ludzi robi jeden krok do przodu. Jeden krok do przodu. Co robi dworak? Jak myślicie Państwo? Chciałam Państwu uświadomić, że to w nas, w was, w nas jest siła i od nas zależy, czy ta telewizja Trwam będzie na multipleksie cyfrowym, czy nie. Jeśli Państwo pozwolicie, żeby nie była, nie będzie. Jeśli Państwo nie pozwolicie, jeśli będziecie umiejętnie egzekwować, domagać się odpowiednio skutecznie swoich praw, nie wiem, blokadą Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, przyjechaniem i nieustąpieniem, trwaniem tam w Warszawie, póki tych praw nie wyegzekwujemy, to ta telewizja będzie na multipleksie, jeśli my tylko się postaramy. Chciałam zakończyć dwoma takimi stwierdzeniami. Jedno to jest to, że ja uważam, że Polska ma takie dwie pętle na szyi w tej chwili. Jedna z tych pętli to są mainstreamowe media, które obezwładniają polskie społeczeństwo, które powinno reagować w sytuacjach kryzysowych, krytycznych, a jest cały czas jeszcze bierne, ponieważ właśnie te media mainstreamowe obezwładniają to społeczeństwo. Media opłacane, które mają finansowane, których korzenie, o korzeniach których możemy poczytać sobie oficjalnie, skąd się wzięły pieniądze na powstanie tych mediów. I to jest jedna pętla. Druga pętla na szyję to jest sądownictwo. Nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że w Polsce sędzia jest praktycznie kompletnie bez żadnej odpowiedzialności. W Polsce, czy Państwo wiecie, że w Polsce aktualnie w jednym z miast na przykład wydaje orzeczenia sędzia, która jest skazana wyrokiem karnym? Tak, proszę Państwa, sędziowie w Polsce...
Sędziowie w Polsce to są sędziowie niezlustrowani, sędziowie, którzy wydają, którzy orzekają w tej chwili, bardzo często się to zdarza w sprawie ofiar, do których krzywdy się przyczynili. Kończąc, chciałam wyrazić jeszcze swoją solidarność z Krzysztofem Skowrońskim z Radia Wnet, na którego w tej chwili przypuszczono gigantyczny atak. Być może po prostu ktoś się zorientował, że te niezależne media trochę rosną w siłę i ten głos trochę się przebija do rzeczywistości. Stąd tak ważne że jest, żebyśmy byli solidarni. I tymi wyrazami solidarności wobec Krzysztofa Skowrońskiego z Radia Wnet chciałam zakończyć. Dziękuję Państwu bardzo.